Witam Was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj są moje urodziny! Jej! Happy birthday to me! Tutaj macie taki rysunek wykonany takimi kredkami, które dostałam od mamy. To są z Fioreldo. I tu są kredki miękkie. I w ogóle dostałam od siostry taki szkicownik. Nie zobaczcie na moją rękę, a zobaczcie na ten szkicownik. On ma sto dziesięć kartek. Mi chyba naprawdę zajmie z pięć lat zapełnienie go. Bo on jest taki wielki, że normalnie ja umieram. Dostałam jeszcze od taty takie słuchawki na Bluetootha. One są z Art firmy. Dostałam jeszcze bluzę taką, wiecie, chyba kojarzycie taką bluzę z napisem NASA. Tak, ona jest u mnie, u mnie w szkole większość dziewczyn ze starszych klas nosi takie bluzy. Tutaj właśnie siebie narysowałam w tej bluzie. No i taki rysunek. Tu mam jeszcze takiego sarka. Też tymi kredkami, obydwa są tymi kredkami. No i ogólnie to tak. I to by było chyba już na tyle z tego odcinka. I cześć!